Cześć, tata.
Cześć, co tam, synu, w szkole ciekawego?
Słuchaj. Zamiast pójść na lekcję, postanowiliśmy tam z czterema kumplami, że zrobimy babie psikusa od matematyki.
Tak? A co zrobiliście?
Słuchaj, no jako że spadł śnieg i to tak sporo, zresztą widziałeś, nie?
No.
To mieliśmy z czego budować iglo.
To jak psikus, iglo, a co to ma zrobić?
Tylko że to iglo wybudowaliśmy na parkingu. I wiesz, co było w środku iglo?
No.
Samochód pani z matematyki. Żebyś ty widział jej minę, jak ona po szkole chciała wsiąść do niego. Ona stoi tak.
A w tym iglo drzwi były chociaż?
Nie.
Trzeba było takie, wiesz, zrobić taką dziurę, nie?
A, znaczy wiesz, mogliśmy się pobawić tam jakieś deseczki na przykładki wziąć od konserwatora czy coś, ale nie.
I co ona na to? I co ona na to?
No mówię ci. Szczera tako. Nie wiedziała, jak zareagować.
Ale wie, kto to zrobił?
Mam nadzieję, że nie.
Ja pierdzielę, wy to macie pomysły. Iglo wzięli babie na samochodzie, wybudowali. No hit.
Mam zdjęcia, później ci pokażę.
Dobra.